Na tym serwerze tworzy się własne kraje. Ja i moi widzowie stwierdziliśmy, że brakuje tu jednej rzeczy.
Komunizmu.
O sorry, nie to. To też nie to. No dobra, blisko. Brakuje tu U S A i my jako ten kraj chcieliśmy przejąć serwer. A więc no. Zaczęliśmy z naprawdę ogromnym przytupem, już na starcie liczebnościowo byliśmy potęgą.
U S A, U S A.
Co jest?
U S A, U S A.
Teraz najpierw się... Jezus Maria, ile was tu jest? O Staliśmy się militarną potęgą, nikt nam nie mógł podskoczyć.
I wszyscy.
Jaka masuwa! Jaka masuwa! Co jest?
Zabity.
Let's go!
Alioon, weź tepnij.
Po uzbieraniu wystarczającej ilości kasy nadeszła pora na wyprawę do U S A. U S A!
Dobra, zapraszaj, Alioon.
I w taki sposób powstało U S A. A? Alioon, ale czemu U S A A? Bo U S A nam k***a zajęli. Ale dobra, jeszcze się z nimi rozliczymy. A więc powstała U S A Aliona. Wiem, mogłem coś kreatywniejszego wymyślić. Nasze aktualne tereny wyglądają tak. Po rozgoszczeniu się w Stanach Zjednoczonych postanowiliśmy zrobić skromny napad na Europę.
Tam gra duża ilość osób, nie? Więc uważajcie, bo tam będzie dużo typa.
Ej, mam typa Z S R S!
To po kolei zaraz.
Dobra, ludzi, ludzie uciekają od nas, ale myślę, że można iść na Włochy.
Bez litości.
O kurde.
Kraj T P H, Polska, U S S R, U S A, Z S R R, U S A! Jeżeli chciałbyś być członkiem kolejnego takiego kraju, który będziemy robić, to zapraszam do linku w opisie. Powstał Waszyngton, który się cudownie rozwijał. W międzyczasie podzieliłem U S A na trzy dywizje. Grind, P V P i budowanie. Przez co U S A rozwijało się w każdą stronę. Klan U K, klan U K, klan U K, wszyscy na niego. Byliśmy poważnym krajem, ale rozniosła nas jedna rzecz. Autka! Many Tokyo! Chwila, Alioon, przecież ty chcesz przejąć świat, to czemu cały czas siedzicie na swoim terenie? A więc pierwszy teren, jaki chcemy przejąć, to najbliższy nas, czyli Kanada. Widzisz tych wszystkich ludzi diaksowych? To są moi ludzie. I sprawa wygląda następująco. Możemy wam wypowiedzieć wojnę, was zniszczyć wszystkich, chyba że będziecie dla nas pracować. Więc powiem tak, bierzecie ten układ, czy przegrywacie? No, łatwo poszło. Od teraz jest to zamerykanizowana Kanada pod naszymi rządami. No. Od tego momentu robiliśmy terror na świecie. Napadaliśmy wszystkich, którzy nie chcieli się nam zwasalizować. Zaraz, ale co to znaczy, że jakiś kraj jest zwasalizowany?
Wasalizacja odnosi się do procesu.
No, czyli przejęcie takiego państwa. My to nazywamy zamerykanizowaniem. Po prostu jesteście naszymi poddanymi.
Zapomnij.
Jesteś zaciekawiony skąd, co my tu robimy, dlaczego my tu robimy i co chcemy osiągnąć. Nawet Polska przepraszała, że uderzyła jednego z nas. Klękaj, kur...
Ale przepraszam za mojego ziomka, proszę bardzo.
A ta wyglądały rozmowy z naszą podróbą. Albo wypowiadamy wam wojnę i jesteście
A czy jakiegoś muna?
Jednak wielu osobom się to nie podobało, a tym bardziej Brazylii, która na nas napadła. Tak stoczyła się pierwsza bitwa pod Waszyngtonem.
Ginę.
Zabiłem!
Dobrze.
O, o, chodź do tego, chodź do tego Ergila! Chodź z nami.
Tajemniczy.
Cała Brazylia została zmuszona do odwrotu.
Aha, loknął mi, loknął mi, lo...
A moje, a mojego goni jeszcze, mojego goni jeszcze.
Ich nie ma.
Tajemniczy, tajemniczy.
Chodź!
Dobra, to bijemy, bijemy, bijemy ich, bijemy.
Kordy podajcie.
Zabiłem.
Dead, dead! Chodźcie z home, już wygraliśmy bitwę. I pewnie sobie pomyślicie, U S A potęga, za niedługo się miało to wszystko zmienić. Powoli powstawały kraje, które nam dorastały potęgą. Szwecja, Austria, U K i Korea. Najbardziej agresywna była Szwecja. A, wszyscy na Jotka! Gonimy go, gonimy go. Dead, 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 dead. Ja pier... Po naszej pierwszej przegranej walce kazałem się wszystkim wycofać. A, czekaj. Zaraz, czy to Korea? Teraz zgadnijcie odpowiedź A, wygraliśmy, czy odpowiedź B, wygraliśmy? Zgadliście odpowiedź C, spierd... Albo administrator, albo coś, nie wiem. O, orajcie wszyscy, bo ja już jabłek nie mam. Ora... Ja jako szef U S A stwierdziłem, że tak nie może być. Z racji, że to są potęgi serwera. Nie, ty nie, ty będziesz później. Wykluczyłem te, z którymi mamy spinę i ostatnio wziąłem na rozmowę o sojusz. Czy jesteś na to chętny? Nie jesteśmy przypadkowymi osobami.
Wydaje mi się, że jest to nawet dobra oferta.
A to druga próba gadania z drugim U S A.
Yy, ilość osób nie ma znaczenia. Znaczy ma znaczenie duże. To tak, grifów nie można robić. Na działce nic nie zrobicie.
No, nie dogadałem się. Dalej brnąłem do bogactwa pieniężnego, a więc... A P F L S, czyli dobrze opłaceni robotnicy. Nie no, żartowałem. Niewolnicy!
Mówiłem, Alioon ma najlepiej, bo k***a dostaje coś za darmo.
Ohohoho! Chcieliśmy! Dobra, teraz czas na powagę. Ja, U K i Zima postanowiliśmy zrobić traktat U U S, aby złączyć się na zawsze jako największy sojusz militarny na tym serwerze. W tym momencie wróciliśmy do podwojonej wcześniejszej potęgi. Przejęliśmy Rosję, Francję, Prusy, zdominowaliśmy Żydów oraz inne pobrzeżne kraje. A z Austrią sytuacja była trochę dziwna. Austria była nowym krajem, a na sam start mieli naprawdę dobre rzeczy, lepsze od nas, co było bardzo dziwne, ale w późniejszej części odcinka się dowiecie dlaczego.
Ej, dobra, gra.
To trochę stąd pyta, dostaję od kogoś.
Żydzi są od nas. Do,
Podkopałem go, podkopałem go!
Ej!
do czołga wsiada, ten do czołga wsiada.
Ej, bo uważajcie, bo leci do niego wsparcie, wsparcie tam jest.
Serio?
Czemu on jeszcze żyje? Co jest ku... I mo orajcie wszyscy. Dzień później U K się spłakało, bo przegrało jakąś tam bitwę i stwierdziło, że ten serwer kradnie konta Minecraft. Nie wiem jak. Mimo to, że bez U K sobie radziliśmy, nam nadal brakowało. A więc wzięliśmy sojusz z jedynym sensownym państwem. Austrią. Aby upieczętować sojusz pomiędzy Austrią a U S A.
Przyrzekam i się po to podpinam.
Tyle, że to nie był taki zwykły sojusz. To była braterska współpraca, przez którą bardzo dużo osiągnęliśmy. Dobra, stop tego cringe'u. Zaczęliśmy podbijać, a później kontrolować całą Afrykę. Przez co można powiedzieć, że ten kontynent był nasz. Nawet się nie staraliśmy. Potem rozpoczęliśmy największy spór w historii tego serwera. Napadając na Szwecję i rozpoczynając bitwę pod Szwecją. Druga opcja wygląda taka, że po prostu będziecie pod naszą prowincją. Czy oni orają, czy mi się wydaje?
Orają.
My, my dusimy netherite'a z nami jednego. Komu?
Dead, dead, lisek dead! Nie mają już szefa, nie mają szefa.
Chodź na, chodź na ląd, ale to chodź na ląd.
Ja to jest chore, jak oni mają mity.
Jest, jest, leży, leży. Sojusz. I można zrobić największy sojusz na serwerze, ewentualnie wziąć potęgi i dojechać. Szwecję, Szwecję yy, i tego. I Koreę. Tutaj akurat Turcji nie wasalizujemy. Poprzednia walka ze Szwecją i resztą kraju była bardzo równa. A po tym, że nas zdenerwowali, chcemy ich po prostu zdeklasować. Czyli dołączyliśmy do sojuszu Turcję, która nie była potęgą, ale była ogarniętym państwem. I ponownie napadliśmy na Szwecję. Tylko że w tym przypadku to nie była bitwa, to była wojna. O potęgę na serwerze. Lecimy. Bijamy się na nich. Oni orają, orają!
Dobra, pięknie, pięknie dwóch zlizało.
Mają tridenta i się po prostu biją, nie? Jednak mają.
Tyle, ale oni wyorali?
Dawaj.
Eleczka, no, no, no.
Dobra, no to co, idziemy na home, wygraliśmy, nie?
My wiemy, że Polska chce być niepodległa. W miarę możliwości.
Powinienem, bo nie jestem dostojnikiem najwyższym, ale chuj, bo za chwilę nas e, tego Horyzont wpierdoli wojnę z wami. Moim zdaniem, Horyzont wybacz, ale moim zdaniem powinniśmy to zaakceptować. Mój drogi, dwa molochy się na nas za chwilę rzucą, jeśli teraz powiesz, że nie.
Cała Szwecja i Austria poleciała na bana za skopiowane rzeczy. A więc w tym momencie my jako U S A władaliśmy całym światem.
Oho!
O, idziemy!
Taką klepę to ja lubię! U S A! U S A! Okej. Ej, on jest posrany! Poczekaj, jest jeszcze Korea. Pięć dni? Skończyliśmy edycję jako legendy serwera. A ty, jeżeli chcesz zagrać z nami jako inny kraj, to zapraszam do linku w opisie.